Czy wiesz, że możesz oczyścić swoje płuca z toksyn po latach palenia już w ciągu kilku tygodni? Wiele osób zmaga się ze skutkami długotrwałego palenia, cierpi na uporczywy kaszel i uczucie, że nie mogą swobodnie oddychać. Jeśli szukasz prostego i skutecznego sposobu na oczyszczenie płuc, mam dla Ciebie rozwiązanie. Codziennie wypij łyk wody i przyjmij dawkę shilajitu. Shilajit to potężny, naturalny środek stosowany od tysięcy lat, znany z tego, że rozpuszcza śluz w płucach, dzięki czemu możesz odkrztusić zalegające miesiącami złogi. Może to znacząco poprawić Twoje oddychanie i zdrowie płuc. I to jeszcze nie wszystko. Shilajit jest bogaty w przeciwutleniacze, które pomagają zwalczać szkodliwe substancje, które codziennie wdychasz, takie jak dym papierosowy i zanieczyszczenia powietrza. Te przeciwutleniacze chronią Twoje płuca i cały układ oddechowy, wspierając długoterminowe zdrowie. Shilajit, który polecam moim pacjentom w ośrodku zdrowia na problemy z zalegającym śluzem w płucach, znajdziesz również pod linkiem w moim profilu.